Idziemy na rower. Idziemy na rower. Monio. Idziemy na rower. Co? <laughs> Pewnie, że idziemy na rower, nie? Jedziemy rowerem na godzinę i na pocztę. Paczkę wysłać. Wiesz, co to jest poczta i wiesz, co to jest paczka, nie? Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Jak widzicie, czapka na łbie, rower za nami. Dzisiaj bierzemy zmęczyć trochę Monia. Cały tydzień siedział w domu, więc dzisiaj czas na lekki wysiłek. Pojedziemy dzisiaj na górkę. Na górkę? Wiesz, gdzie jest górka, prawda? Na piramidę. I pójdziemy na pocztę wysłać paczkę. Na pocztę. Też znasz słowo pocztę, nie? Później wam wyjaśnimy, co znaczy, o co chodzi z tą pocztą i paczkomatem, nie, Monio? Monio, pokaż. Ja do, dla Monia oczywiście nie używam niczego specjalnego, jeśli chodzi o wypad na rower. Zwykłe szelki. Jakby ktoś się pytał, to z firmy Woltersa. Zapinam go tutaj. Nie jest to uprzęż prawidłowa, jaka powinna być, ale tyle, co my na rowerze jeździmy, to nic mu się nie stanie chyba. Także jesteśmy na rowerze. Monio spuszczony, oczywiście nie będziemy cały czas po betonie jeździć i biegać. Idziemy do paczkomatu. Tam policja. Mam nadzieję, że mandatu nie dostanę za jazdę z telefonem i kierowanie pojazdem rowerowym. Do paczkomatu, tak. Monio zna paczkomat. A tam jest poczta. I tam Monio dostaje zawsze smakołyki. Na poczcie? Gdzie poczta? Tak, to jest taka inna poczta. A poczta? Gdzie poczta? Tak jest, tam jest poczta. Dzisiaj zamknięte, Monio. Oczywiście to nie jest tak, że go biorę i go piłuję, bo jadę po prostu sobie dziewięć na godzinę, osiem. Pies sobie biega, pauzę robi, staje, siusia i te inne rzeczy. Staram się wybierać takie miejsce, gdzie nie ma samochodów. Tu akurat muszę tędy jechać, będzie cały czarny, ale to nic, to jest jego dzień dzisiaj. Ponieważ tam jest za tym nasza górka, gdzie bardzo często jeździmy na rower, ponieważ nie ma tam w taki deszcz, bo pada, nie ma tam ludzi i pies sobie może pobiegać. A więc jak widać, Monio już trochę ochrzczony. Co prawda jeszcze nie wbiegliśmy na górkę. To jest ta słynna nasza górka.
I jest po prostu naokoło w taki, w taką sprężynkę owinięte i można tam na samą górę wjechać rowerem, wbiec. Jak ktoś chce, to na skróty tutaj. A stało się tak, że tam gdzie idzie ta pani, tam dalej, gdzie nagrywałem ostatni, podprzedostatni odcinek, tam zrobili nam tunel. I po prostu nie mieli co zrobić z ziemią i wymyślili, że zrobią piramidy w Egipcie, Bremerhaven w Niemczech. Także jedziemy na górkę. Tu jeszcze, jak widzicie, Monio nie jest głupi. On nie biegnie po tym w dół z powrotem, bo jest szybciej. On biegnie po trawie, żeby miał lepszą przyczepność, żeby chyba w łapki go tak nie bolało. Zaraz zobaczycie krótko na nagraniu. Będzie biegł cały czas zieloną tutaj trawą. Mądra zwierzyna. Jak wam mówiłem w którymś odcinku, jest fajna komenda właśnie kierunki. Monio będzie wiedział w lewo. Brawo! Właśnie po to nauczyłem go kierunków. Nie, tylko nie do tej wody. A pij. Idzie wojownik. Dawaj, gościu. Bo pewnie wyglądasz tak samo, jak wygląda ta ścieżka w lesie. Raczej w parku. <laughs> Przy Monia ubarwieniu no po prostu się nie da. Ale w tej kałuży przynajmniej się wymyje. Patrz, <laughs> on tam normalnie może pływać prawie. Pokaż, jak wyglądasz. Czekaj. No ładnie wyglądasz. Pani nie będzie zadowolona. No ale nic. Ręcznik i, i lecimy. Chodź tu. Chodź. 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 Siad. Brawo.
Fajnie było na rowerze? Fajnie było na rowerze? Wyglądasz przecudownie. Ale to jak z, dziec- z dziećmi. Brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. Brudny border to szczęśliwy border. Pamiętajcie, zawsze zabierajcie borderowi, albo innemu też psu, nie tylko borderowi, zawsze wodę. Jeśli chcecie zabrać go na jazdę rowerem, to pamiętajcie, mimo że to jest border, to nie musi mieć wysiłku nie wiadomo jakiego i nie musi biec z prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A my jechaliśmy powolutku, osiem dziewięć. Tam gdzie mogłem, tam go spuściłem. Monio to już nie, nie pierwszy raz biegnie przy rowerze, nawet lubi i no po prostu to nie jest pies, stój, którego trzeba zajechać. Jak widać, już idzie spokojnie. Już widać, że jest zmęczony. I tak ścieżką do samego domu już po prostu będzie szedł. Nauczenie trwało go dosłownie dziesięć minut jakiś czas temu. Tylko jest, tak jak mówię, nieodpowiednia smycz i nieodpowiednia, e, nieodpowiednie szelki do uprawiania tego sportu na rowerze, ale jak mówiłem, my robimy to tylko sporadycznie i kupować mu szelki za, na rower, gdzie będą używane raz w tygodniu, nawet nie, może raz w miesiącu, bo może tak jeździmy często. To po prostu bez sensu.